Dzień dobry, nazywam się Maciej Cybulski, jestem sędzią szachowym. Ostatnio opowiadałem Wam, jak przeprowadzić prosty turniej szachowy, a dzisiaj zaprezentuję trochę więcej zaawansowanych opcji Chess Managera. Między innymi pokażę klasyfikację wyników, a także podstawowe modyfikacje w pliku turniejowym. Żeby zacząć, jak zwykle logujemy się na stronie internetowej admin.chessmanager.com. Otwiera nam się lista turniejów. Jak widzicie, ja już jeden swój na dzisiaj utworzyłem. Jest to mój kolejny turniej szachowy, który rozgrywany będzie systemem szwajcarskim, pięciorundowym. Czas to 25 minut dla każdego zawodnika i 5 sekund za każdy ruch. Jest to turniej szachów szybkich, który umożliwia zdobycie normy na piątą i czwartą kategorię szachową, dlatego mamy zaznaczone opcję turniej podlegający ocenie rankingowej PZ Szach. Jest również włączony formularz rejestracyjny dla zawodników, a także turniej jest widoczny w kalendarzu chessmanager.com. W zakładce Harmonogram należy uzupełnić daty rund. Oczywiście można dodać również inne wydarzenia, ale na potrzeby sprawozdawczości rankingowej daty rund są wystarczające. Możemy opublikować harmonogram na naszej stronie turniejowej i przejść do weryfikacji zawodników. Jak widzimy, mamy 8 nowych zgłoszeń oczekujących do tego, żeby zostały zaakceptowane. Wtedy zawodnicy wejdą na listę startową i widzimy, że jeżeli wszystko się zgadza, to znaczy jest imię, nazwisko, ranking, klub, data urodzenia, takich zawodników możemy zaznaczyć i potwierdzić. Jeżeli jacyś zawodnicy nie mają wpisanego rankingu, oznacza to, że nie są wybrani z bazy danych. Wchodzimy w takiego zawodnika, sprawdzamy, czy jest w bazie danych. Mamy takich dwóch, dlatego sprawdzamy po dacie urodzenia, czy jeden równa się drugi. Jeżeli tak, wybieramy go i zapisujemy. Możemy go od razu potwierdzić na naszą listę startową. Został nam jeszcze jeden zawodnik, który nie figuruje w żadnej bazie danych, dlatego wpisujemy jego płeć, pojawi nam się ranking lokalny. Możemy wpisać jeszcze jego inne dane, jeżeli chcemy. Potwierdzamy takiego zawodnika. Oczywiście wszyscy zawodnicy zostali wpisani przez formularz zgłoszeniowy. Można też wpisać zawodnika, dodając go w panelu administratora.
Wpiszemy przykładowego gracza, zapisujemy i w tej chwili widzimy, że nasza lista startowa jest posortowana zgodnie z rankingiem. Bardzo wygodną opcją jest dodawanie zielonych haczyków dla zawodników, którzy pojawili się już w sali gry. Jest to oczywiście niewymagana opcja, nie wpływająca w żaden sposób na późniejszy przebieg turnieju, ale jak najbardziej polecam z niej korzystać z uwagi na to, że wyklucza nam to ewentualne duble bądź też przyjmowanie zawodników, których nie ma w sali gry. Przejdźmy teraz do zakładki rundy, gdzie możemy wybrać kolor bierek dla pierwszego gracza. Domyślnie jest to kolor losowany przez system, jednak jeżeli przeprowadzamy takie losowanie w sali gry, możemy wybrać to ręcznie. Klikamy Zastosuj i kojarzymy pierwszą rundę. Wyniki możemy wpisywać zarówno wybierając jedną z wielu pozycji, oczywiście najczęściej 1-0, remis lub 0-1. Możemy też użyć skrótów klawiaturowych ZXC, odpowiednio 1-0, remis i 0-1. Zapisujemy pierwszą rundę. Może się tak zdarzyć, że ktoś nie będzie grał jednej rundy albo więcej, dlatego takiego zawodnika należy wycofać z turnieju. Na przykład wycofamy zawodnika, który otrzymał w pierwszej rundzie baja, czyli pauzę. Ten zawodnik jest wycofany z kojarzenia. Jak widzimy, pojawiła nam się dodatkowa lista zawodników wycofanych. W każdej chwili możemy oczywiście jego przywrócić. Jeżeli jednak tego nie zrobimy, ten zawodnik nie będzie kojarzony w kolejnych rundach. Sprawdźmy. Zgadza się, jest już tylko 8 zawodników. Ten zawodnik jest wycofany z kojarzenia. Teraz możemy przejść do kolejnej modyfikacji kojarzeń, to znaczy sprawdzić poprzednią rundę i zobaczyć, co tam możemy zrobić. Mianowicie możemy zaznaczyć jakąś parę i zmienić im kolor. To znaczy, jeżeli okaże się, że Jagienka z Maciejem grali odwrotnymi kolorami bierek, to możemy ich w łatwy sposób przemienić. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby wynik pozostał również zmieniony. Może się tak zdarzyć, że chcemy usunąć całą rundę.
Z uwagi na to, że wynik wpisaliśmy źle. Na przykład załóżmy, że na pierwszej szachownicy był remis. Wpisujemy remis. Wchodzimy w drugą rundę. Jeżeli ona się jeszcze nie rozpoczęła, zaznaczamy wszystkich zawodników, ikonkę usunięcia, potwierdzamy usunięcie wszystkich partii i jak widzimy, możemy kojarzyć jeszcze raz i w tej chwili system skojarzy nam już, uwzględniając poprzedni wynik, który został zmieniony i wszystko jest dobrze. No, wpiszmy przykładowe wyniki. Kojarzymy kolejną rundę. Może się tak zdarzyć, że zawodnicy zagrali ze sobą, jednak nie tak jak trzeba. To znaczy, na przykład Amelia nie zagrała z Filipem, tylko z Maciejem, a Bartosz nie zagrał z Maciejem, tylko z Filipem. W takich sytuacjach sędzia powinien zastanowić się i sprawdzić, czy po pierwsze możliwe jest takie kojarzenie, czyli Bartosz gra z Filipem, Amelia z Maciejem, to znaczy czy wcześniej ze sobą nie grali. U nas wychodzi, że nie grali ze sobą, więc można to zrobić. Jest to oczywiście praktyka niezalecana przez Międzynarodową Federację Szachową, jednak jeżeli jest to turniej o kategorię, dopiero trzecia runda, jeszcze ze sobą zawodnicy nie grali, mają podobną liczbę punktów, to myślę, że będziemy mogli im to zmienić. Jeżeli byśmy nie chcieli tego zrobić, to niestety, ale ci, co źle usiedli, ponosiliby tego konsekwencje. Jeżeli chcemy dokonać takich ręcznych kojarzeń, to zaznaczamy te pary, które chcemy zmienić i wtedy musimy zapamiętać, kto będzie grał z kim, czyli Amelia będzie grała z Maciejem, a Bartosz z Filipem. Wybieramy tych zawodników, klikamy kojarz i w tej chwili pojawiło nam się już nasze nowe kojarzenie. Możemy wpisać wyniki. Kojarzymy kolejną rundę. Może się tak zdarzyć w pierwszym etapie turnieju, że jakiś zawodnik może dostać tak zwanego half buy'a. Oczywiście tylko wtedy, jeżeli regulamin na to pozwala. Half buy to pół punktu na życzenie bez gry. To znaczy taka pauza na życzenie. Oczywiście w naszym przypadku nie będziemy tego robić z uwagi na to, że jest to końcówka turnieju i nie mieliśmy tego zaplanowanego, więc chciałbym tylko Wam pokazać, że taka opcja istnieje. Half buy można dawać, jest to dobra opcja na jakieś wakacyjne turnieje, gdzie zawodnicy sobie mogą zrobić na przykład dzień wolny.
Dobrze, wpisujemy wyniki. Kojarzymy kolejną rundę. Nie mamy już modyfikacji do zrobienia, więc można śmiało wpisać wyniki kolejnej rundy i wejść do zakładki wyniki. Jak widzicie, dwie osoby uzyskały normę na czwartą kategorię szachową, ale teraz chciałbym Wam pokazać, jak stworzyć klasyfikację wyników. Oczywiście takie klasyfikacje można tworzyć też przed turniejem, przygotowując się do niego, można to zrobić w trakcie pierwszej rundy czy w trakcie turnieju, do czego zachęcam. Wchodzimy w zakładkę Ustawienia. W rubryce Klasyfikacje wpisujemy klasyfikacje, które wcześniej zaplanowaliśmy. Na przykład może być to klasyfikacja kobiet. W atrybucie wybieramy płeć równą kobiety. Spróbujmy ustalić kolejną klasyfikację. Powiedzmy, że będą to juniorzy do lat 13. W takim przypadku w 2021 roku wybieramy, że data urodzenia jest większa od 2007 roku. Czyli tutaj mamy roczniki od 2008 wzwyż. Możemy też wybrać przedział wiekowy, czyli na przykład juniorzy od 14 do 18 lat. Teraz mamy zawodnicy spełniają wszystkie bądź którekolwiek, oczywiście wybieramy wszystkie z poniższych warunków. Data urodzenia jest większa od 2002 roku, czyli tu są roczniki 2003 wzwyż, oraz jednocześnie data urodzenia jest mniejsza od 2008 roku, czyli będzie przedział od 2003 do 2007. Kolejną klasyfikacją może być na przykład klasyfikacja nauczycieli. Do tego będą nam potrzebne filtry za pomocą etykiet. Wybieramy etykieta, która będzie się równało na przykład nasze N jak nauczyciel i zapisujemy nasze punktacje. Jak widzimy, pojawiły nam się różne klasyfikacje. Sprawdzimy, czy działają. Kobiety, juniorzy do lat 13, juniorzy od 14 do 18 lat oraz nauczyciele. Nauczycieli jeszcze nie mamy, dlatego że nie zdefiniowaliśmy, kto z nauczycieli ma etykietę N. Dlatego wejdziemy w zawodnika, w rubryce etykiety dodajemy temu zawodnikowi etykietę N.
Możemy zrobić to też dla innego zawodnika. I sprawdzamy, czy w zakładce wyniki mamy już dwóch nauczycieli. Mamy tych nauczycieli. I to już wszystkie najważniejsze modyfikacje w systemie ChessManager. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. W następnym odcinku opowiem Wam o najciekawszych dodatkach w systemie, czyli m.in. jak wysłać SMS-a do zawodników z kojarzeniem rundy, czy też jak przyjmować wpisowe wpłacane przez przelewy online. Do zobaczenia.